Tajemnica Netty Fornario. Rozdział pierwszy. Kobieta w czerni. Znasz ten moment, kiedy coś z pozoru zwyczajnego nagle zaczyna brzmieć jak fragment opowieści z innego świata? Tak właśnie jest z historią Netty Fornario. Gdybyś ją spotkała na ulicy w Londynie lat 20. XX wieku, zapewne nie wyróżniałaby się przesadnie spośród tłumu. Ot, wysoka, smukła kobieta, zawsze ubrana na czarno, z długimi, ciemnymi włosami i nieco zbyt czujnym spojrzeniem. Ale wystarczyło się zbliżyć, posłuchać, co mówi, by wiedzieć, że miało się do czynienia z kimś nietuzinkowym. Nettie, a właściwie Nora Emily Edyta Fornario, urodziła się około 1897 roku. Jej ojciec był Włochem, matka Angielką. Zamożna rodzina, wykształcenie, podróże, a przy tym wszystkim głęboka fascynacja tym, co niewidzialne. Od młodości interesowała się okultyzmem, astrologią, teoriami o kontaktach z duchami, energią planet, a nawet telepatią. Ale to, co odróżniało ją od tysięcy innych marzycieli i spirytualistów tamtych czasów, to fakt, że ona naprawdę żyła tą wiedzą. Była członkinią Zakonu Złotego Brzasku, znanej choć kontrowersyjnej grupy okultystycznej, do której należeli również tacy ludzie jak Aleister Crowley czy William Butler Yeats. Ale dla Netty magia nie była eksperymentem, była drogą. I to właśnie ta droga zaprowadziła ją w listopadzie 1929 roku na jedną z najbardziej surowych, odludnych wysp Szkocji, wyspę Iona. I od tego momentu wszystko zaczęło się wymykać logice. Rozdział drugi. Wyspa Iona. Koniec świata i początek tajemnicy. Wyspa Iona, maleńka, skalista, zaledwie kilka kilometrów długości. Dziś to miejsce popularne wśród turystów szukających kontaktu z naturą i ciszy. Ale wtedy, na początku XX wieku, była niemal zapomniana, dzika, przesycona mitami. Bo Iona od wieków miała reputację miejsca niezwykłego. Mówiono, że to miejsce, gdzie świat żywych i umarłych spotykają się w jednej linii, gdzie kurtyna między tym, co widzialne, a tym, co ukryte, jest najcieńsza. To właśnie tam Nettie przybyła pod koniec października 1929 roku z bagażem, który zawierał kryształowe kule, książki o magii, taroty, symbole rytualne i z dziwnym przekonaniem, że musi dokonać tam czegoś ważnego. Wynajęła pokój u miejscowej kobiety, pani Macri, I niemal od razu zamknęła się w sobie. Czytała, medytowała, czasem wychodziła na długie spacery w kierunku starożytnych ruin i cmentarzy. Niektórzy mieszkańcy zaczęli plotkować, że kobieta w czerni kontaktuje się z duchami przodków. Potem pewnego dnia powiedziała gospodyni coś dziwnego, że musi pilnie wrócić do Londynu, że ktoś ją śledzi przez telepatię, że musi uciekać. Ale nigdzie nie pojechała. Zniknęła na 2 dni, a kiedy ją znaleziono, była martwa. Rozdział trzeci. Ciało na wrzosowisku. Pewnego listopadowego dnia 1929 roku Nettie Fornario została znaleziona martwa na otwartym wrzosowisku niedaleko starożytnego cmentarza. Leżała na plecach, ubrana całkowicie na czarno. Na szyi zawieszony medalion z krzyżem celtyckim, a wokół niej wyraźnie zaznaczony krąg z kamieni. Ale to nie wszystko. Jej stopy były posiniaczone, jakby przez wiele godzin chodziła boso po skałach. Jej ciało było mokre od deszczu, a przecież przez 2 dni była poszukiwana. Leżała tam wystawiona na żywioły. Lekarz sądowy stwierdził zapalenie mózgu i wyczerpanie. Naturalna śmierć. Ale czy to możliwe? Czy kobieta, która obawiała się telepatycznych ataków, która przyjechała na wyspę z ezoteryczną misją, po prostu zasłabła na wrzosowisku i zmarła? A co z kręgiem z kamieni, co z symbolem na jej piersi i co z doniesieniami, że widziano ją wykonującą rytuały tuż przed zniknięciem? Tego właśnie nikt do dziś nie potrafi wyjaśnić. Rozdział czwarty. Co naprawdę robiła na wyspie? Wiesz, kiedy tak zastanawiam się nad tym, dlaczego Nettie wybrała właśnie wyspę Iona, to nie mogę oprzeć się wrażeniu, że to nie był przypadek. Iona to nie była zwyczajna wyspa. Od wieków miała swoją reputację jako miejsce uzdrawiania mistyki i bram. Bramy między światem, bramy między rzeczywistością, a czymś więcej. Nettie o tym wiedziała. Jej notatki i książki, które zostawiła w pokoju pani McRae, pełne były odniesień do miejsc mocy punktów energetycznych i tak zwanej linii lei. To coś jak energetyczne linie siatki Ziemi, które według ezoteryków przecinają planetę i tworzą węzły do miejsca o szczególnej duchowej mocy. A zgadnij, gdzie znajduje się jeden z tych węzłów? Właśnie na Jonie. Nettie miała z sobą przyrządy, które przypominały dziś raczej coś między kompasem a wahadełkiem, a anteną. Ludzie, którzy ją znali, mówili, że próbowała badać te miejsca, nie tylko w teorii, ale praktycznie. Jakby chciała aktywować coś na tej wyspie. Niektórzy sądzili, że szukała portalu, wejścia do innego wymiaru, świata duchowego, ale nie w sensie metaforycznym, tylko dosłownym. A co jeśli jej się to udało? Rozdział piąty.
Czy próbowała opuścić swoje ciało? To brzmi obłędnie, wiem, ale musisz wiedzieć, że w tamtych czasach wielu ludzi, zwłaszcza tych związanych z hermetyzmem i zakonami okultystycznymi, praktykowało tak zwaną projekcję astralną. To miało polegać na opuszczeniu ciała fizycznego i podróży w innym duchowym wymiarze. Nettie była jedną z takich osób. Jej zapiski mówią o tak zwanych podróżach poza granice cienia. Pisała o tym, jak dusza może się unosić nad ciałem i widzieć wszystko z góry. Ale ostrzegała, nie każda podróż kończy się powrotem. Kiedy znaleziono jej ciało, wokół niego był narysowany okrąg z kamieni. To klasyczny symbol ochrony, magiczny krąg. Ale on nie był narysowany w chaotyczny sposób. To był precyzyjny rytuał. Tak, jakby próbowała zabezpieczyć swoje ciało przed czymś lub na coś czekała. Niektórzy sądzą, że Nettie próbowała dokonać przejścia, rytuału opuszczenia ciała i kontaktu z czymś, co było poza zasłoną i że coś poszło nie tak. Rozdział 6. Rytuał, który wymknął się spod kontroli. Zacznijmy od tego, że listopad 1929 roku był wyjątkowo chłodny. Zimny wiatr z północy, częste deszcze, błoto, a mimo to Nettie wyruszyła boso na kamieniste wzgórze. Sama, z narzędziami rytualnymi. Czy to był rytuał, czy planowała coś, co miało zmienić jej świadomość? Są tacy, którzy uważają, że Nettie popełniła coś na kształt magicznego samobójstwa. Nie w sensie fizycznym, ale duchowym. Że jej ciało zgasło, bo dusza nie wróciła. Lekarz stwierdził zapalenie mózgu, ale nie znaleziono żadnych śladów urazów, toksyn, żadnych oznak przemocy. Po prostu wyczerpanie. Jakby ciało zgasło, kiedy energia z niego uleciała. Rozdział 7. Co znaleziono w jej pokoju? Kiedy pani McCrory, właścicielka domu, w którym zatrzymała się Nettie, weszła do jej pokoju, zamarła. Wszystko tam wyglądało niepokojąco spokojnie. Łóżko było nietknięte, pościel równo zasłana, a na stoliku kilka książek, notatnik i coś, co wyglądało na ręcznie narysowaną mapę. Ale nie była to mapa geograficzna, raczej coś w rodzaju schematu energetycznego. Linia za linią, symbole, które przypominają znaki astrologiczne i runy. Najdziwniejsze jednak było to, że na środku tej mapy widniał znak, coś na kształt oka wpisanego w trójkąt, a obok niego tylko jedno słowo – przejście.
Wielkimi, drukowanymi literami. I jeszcze jedna rzecz. Na podłodze leżała miedziana blaszka, gładka, starannie wypolerowana. Na niej ktoś, prawdopodobnie Nettie, wygrawerował coś w języku, którego nikt nie rozpoznał. To nie był łaciński alfabet. Przypominało starożytne pismo. Może koptyjskie, może coś związane z mitologią egipską, którą Nettie się interesowała. Nikt nie potrafił tego odczytać. Czyżby była to część rytuału? Może coś, co miało chronić duszę podczas podróży? A może kod? Pamiętaj, aby zasubskrybować Zanurzeni w temat, jeśli chcesz poznać kolejne historie, które nie mieszczą się na powierzchni. Bo najciekawsze rzeczy zawsze są pod spodem. Rozdział 8. Ostatnia notatka. W jej notatniku odnaleziono kilka wpisów. Większość dotyczyła teorii o ciałach subtelnych, czakrach, harmonii duszy z energią kosmiczną. Ale ostatnia notatka była inna. Nie była datowana, ale wyglądała na świeżą, może napisana tuż przed jej wyjściem. Brzmiała tak. Drzwi otwarte, dzień przemówił. Jeśli nie wrócę, zamknij krąg. Niech ziemia pozostanie czysta. Przeszedł mnie zimny dreszcz, kiedy pierwszy raz to przeczytałam. Kim lub czym był ten cień i co to znaczy zamknąć krąg? Czy Nettie wierzyła, że coś zdołało się przedostać razem z nią? Rozdział 9. Co widzieli mieszkańcy? W dniu, w którym Nettie zniknęła, kilku mieszkańców wyspy zauważyło coś dziwnego. I to nie są bajki opowiadane po latach. To zapiski z relacji złożonych jeszcze w 1929 roku. Jeden z rybaków twierdził, że widział srebrne światło nad wzgórzem późnym wieczorem. Inna kobieta mówiła o niskim, pulsującym dźwięku, dochodzącym z głębi wyspy, jakby coś rezonowało z samą ziemią. Ale najbardziej poruszające było świadectwo małego chłopca. Twierdził, że widział panią w czerni, która szła boso w stronę wzgórza i nagle zniknęła, dosłownie, tak jakby rozpłynęła się w powietrzu. Czy to były tylko zbiorowe urojenia, a może coś więcej? Rozdział 10. Dlaczego śledztwo zostało zamknięte? To jedna z najbardziej zastanawiających rzeczy w całej tej sprawie. Choć ciało Nettie znaleziono w niecodziennych okolicznościach, a dowody wskazywały na coś znacznie bardziej złożonego niż zwykła śmierć z wycieńczenia, śledztwo szybko zamknięto. Powód? Brak dowodów przestępstwa, Ot, kobieta, która się przeziębiła, zasłabła i zmarła na wzgórzu. Tak uznały władze. Żadnych dalszych pytań, żadnych autopsji poza podstawową. I co więcej, rodzina Netty nigdy nie odzyskała wielu z jej rzeczy, w tym rytualnych przedmiotów. Ktoś tu czegoś nie chciał ujawnić? Rozdział 11. Teoria numer 1. Nieudany rytuał ezoteryczny. W kręgach okultystów mówi się, że Nettie próbowała otworzyć tak zwane drzwi pomiędzy światami. W ezoteryce często pojawia się motyw portali energetycznych, miejsc na Ziemi, które mają szczególne znaczenie duchowe lub kosmiczne. Wyspa Iona z jej starożytnymi ruinami, celtyckimi grobami i historią mnichów była idealna. Według tej teorii Nettie przeprowadziła samotny rytuał na wzgórzu. Miała używać miedzianych płytek do ustabilizowania pola energetycznego oraz zakreślić magiczny krąg ochronny. Ale coś poszło nie tak. Może nie zamknęła kręgu, może zrobiła to w zbyt silnym miejscu, a może nie była gotowa. Niektórzy wierzą, że coś, jakaś siła przeszło przez ten portal, a Nettie zapłaciła za to cenę. Rozdział 12. Teoria numer 2. Eksperyment parapsychologiczny. To podejście bardziej naukowe, choć wciąż bardzo spekulatywne. W latach 20. i 30. XX wieku w Londynie i Edynburgu działały grupy badaczy zjawisk parapsychicznych. Eksperymentowali z telepatią, hipnozą, podróżami astralnymi. Nettie miała z nimi kontakt, co wiemy z jej listów i uczestnictwa w spotkaniach hermetycznych. Jedna z hipotez mówi, że Nettie celowo udała się na Ionę, aby spróbować przeniesienia świadomości. Chciała oderwać ducha od ciała i sprawdzić, czy może komunikować się z innym wymiarem. Ale jeśli rzeczywiście jej się to udało, mogła nie znaleźć drogi powrotnej. W tym ujęciu jej ciało zostało na ziemi, a świadomość pozostała gdzieś indziej. Rozdział 13. Teoria numer 3. Zabójstwo. Choć większość śladów wskazuje na śmierć naturalną, pojawiły się również głosy, że Nettie mogła zostać zamordowana. Dlaczego? To bardziej przyziemna wersja historii, ale nie mniej mroczna. Nettie była bogata, inteligentna, a do tego otwarcie mówiła o swoich ezoterycznych przekonaniach. Miała też dostęp do informacji, należała do środowisk, które nie każdemu były na rękę. Co jeśli powiedziała za dużo albo próbowała odkryć coś, co inni chcieli ukryć? Niektórzy badacze tej sprawy podejrzewają, że mogła natknąć się na lokalny kult lub zakon. Może nie chciała współpracować, może złamała jakąś zasadę. Według tej teorii rytualna atmosfera jej śmierci została celowo upozorowana. Rozdział 14. Echo po latach. Współczesne próby kontaktu. W dzisiejszych czasach wyspa Iona stała się miejscem pielgrzymek nie tylko chrześcijan, ale też duchowych poszukiwaczy.
Co ciekawe, niektórzy odwiedzający twierdzą, że wciąż wyczuwają tam dziwną obecność. Był taki przypadek w 2007 roku. Pewna kobieta medytująca na wzgórzu nagle straciła przytomność. Kiedy się ocknęła, powiedziała, że słyszała kobiecy głos mówiący po angielsku: Don't open the gate again. Nie otwieraj znowu bramy. Brzmi jak sensacja? Może, ale historia Netty wciąż żyje wśród ludzi, którzy zajmują się zjawiskami paranormalnymi. Są tacy, którzy próbują nawiązać z nią kontakt za pomocą medytacji, hipnozy, a nawet seansów spirytystycznych. I są tacy, którzy wierzą, że Nettie nigdy naprawdę nie odeszła. Rozdział 15. A jeśli to była tylko choroba psychiczna? To pytanie musimy zadać, bo ono również wraca w wielu rozmowach. Co jeśli Nettie po prostu cierpiała na niezdiagnozowaną chorobę psychiczną? Urojenia, obsesje, halucynacje mogą prowadzić człowieka do działań niezrozumiałych dla innych. Nettie była samotna, bardzo zaangażowana w swoje przekonania, czasem obsesyjnie. Czy to możliwe, że to wszystko, rytuały, mapy, notatki, były tylko symptomami czegoś, z czym nie potrafiła sobie poradzić? Może, ale wtedy trzeba by przyjąć, że wszystko inne, od śladów po rytuał, po świadków, którzy widzieli dziwne zjawiska, to tylko zbieg okoliczności. Tylko czy wszystko może być przypadkiem? Rozdział 16. Co zostało po Nettie? Po śmierci Nettie jej ciało zostało pochowane w cichej części wyspy. Na jej grobie nie ma nazwiska, tylko kamień z wyrytym symbolem słońca i luny, symbol równowagi. Jej notatki zaginęły. Część rzeczy została zabrana przez władze, inne przez zakon różokrzyżowców. Niektóre listy, które pisała przed śmiercią, wciąż znajdują się w archiwach w Londynie, ale są trudne do zdobycia. To, co naprawdę zostało po Nettie, to historia, zagadka, tajemnica, która co jakiś czas wraca i nie pozwala o sobie zapomnieć. Zakończenie. Cień, który nie zniknął. Czasem, kiedy czytam o tej sprawie, zastanawiam się, co ona widziała tam na wzgórzu, co słyszała, czy naprawdę udało jej się otworzyć jakiś portal, a jeśli tak, dokąd prowadził? Nettie Fornario mogła być marzycielką, mogła być nawiedzoną mistyczką albo badaczką nieznanego, która zapłaciła najwyższą cenę za próbę przekroczenia granicy, której nie powinno się przekraczać. Ale bez względu na to, jaka była prawda, coś zostawiła po sobie. Cień, ciszę i pytanie, które do dziś nie ma odpowiedzi.